Witam Was serdecznie w nowym teście. Dziś przetestujemy sobie takie fajne zabaweczki od firmy importera Kometa P zero zero jeden jeden, strzelające ląty. Na sobie mają cenę cztery złote, ale tym się nie sugerujcie, nie sugerujcie, bo jak już wiecie, fajerwerki Fire, sklep Fajerwerki Market często różne dziwne ceny przylepia na swoich produktach, ale y, to niedokładnie znaczy, że są prawdziwe. Mamy ich dwadzieścia sztuk w paczce, jak widzicie właśnie. Y, tutaj mamy z tyłu całą instrukcję i papierologię. Chociaż tu jest napisane, że mamy ich czterdzieści sztuk, co jest ciekawe, a jest ich tak naprawdę dwadzieścia sztuk, bo liczyłem to akurat, więc y, też z tyłu jest błąd. Mają certyfikat N W P, a o certyfikacie C E nic mi nie wiadomo, przynajmniej przy tym produkcie. Y, w środku po prostu wyglądają tak, jak można się spodziewać, czyli są to zwykłe takie różowe lonty z taką czarno, z takim czarnym czymś na końcu. Nie wiem, jak to nazwać, to chyba ma po prostu na celu, żeby mm, lont nie latał gdzie chciał, tylko obracał się dookoła właśnie tego czarnego, tego czarnego co, cosia, bo nie wiem, jak to nazwać. No i możemy z tego lont wyciągnąć i wtedy mamy zwykły kawałek lontu. No ale ja to po prostu zostawię, żeby był to mm, tak, jak producent sobie zaplanował. Myślę, że są dobrym zastępstwem dla zwykłych bączków, aczkolwiek wszystko sobie przetestujemy i zobaczymy. Może też coś ciekawego, jakiś eksperyment z nimi wymyślę. Na pewno odpalimy je sobie w wodzie, normalnie na zewnątrz, na jakimś betonie oraz w nocy, żeby, żeby zobaczyć, jakie światło daje ten y, strzelający lont i porównamy sobie go ze zwykłym lontem Visco trzy milimetry. Zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze przejdziemy do testu, zapomniałem dodać, że paczka dwudziestu sztuk y, takich strzelających lontów kosztuje około złoty pięćdziesięciu, złoty sześćdziesięciu. No czyli dwadzieścia sztuk dosyć około dziesięć centymetrów, nie no nie, nie dziesięciocentymetrowego kawałka, ale jednak dosyć przyzwoitej długości, więc co nam razem daje może z metr lontu aż. Z ciekawości postanowiłem zmierzyć ten kawałeczek lontu i ma on dokładnie dziewięć centymetrów, co Wam zaraz tutaj na linijce pokażę. Jak widzicie, tutaj zero, zresztą będzie lepiej w ten sposób. Rozciągamy na maksa i sięga prawie że idealnie dziewiątki.
Jak widzicie, tylko że troszkę po prostu mm, zasłaniam palcem, bo żeby to rozciągnąć, więc za cenę około złoty pięćdziesięciu mamy aż metr osiemdziesiąt yy, zwykłego takiego kolorowego lontu, więc to wychodzi taniej po prostu niż zwykły lont, bo za jeden metr wiskolontu zapłacimy około złotówki, tutaj zapłacimy około złoty pięćdziesiąt za metr osiemdziesiąt takiego lontu, więc minimalnie tańszy jest, a efekt na pewno jest ciekawszy od zwykłego lontu. Taka ciekawostka. Sobie jedną sztukę i testujemy. Tutaj wziąłem sobie taką dłuższą zapalni-, zapalniczkę z dłuższym, yy, z dłuższą lufką, żeby mnie przypadek nie oparzyło i mógł się skupić na nagrywaniu. I co już na początku można od razu zauważyć, sporym minusem tych strzelających lontów jest to, że kompletnie nie mają przedłużenia i można się poparzyć od tego płomienia. Jak widzieliście, też za bardzo stabilne to nie było. I po naszym strzelającym loncie został tylko yy, właśnie ten stojaczek, który miał trzymać się lont w miejscu. No i ociupinka dymu. Teraz weźmiemy sobie ten lont wisko, zawiniemy go i włożymy w ten stojaczek i zobaczymy, który lepiej wypadnie. Pasowało tamten stojaczek do tego lontu, jeszcze tam jakiś syfek został, więc odpalamy sobie tak po prostu. Zawinięty. O, stabilizacja przy tym loncie była jak dla mnie o wiele lepsza, tylko na koniec trochę zawario-, powariowało go i poleciał w moją stronę. No ale to też nie było większego przypału z tym, że tak powiem. Ale zdecydowanie ładniej wyglądają te strzelające lonty, bo tu mamy tylko pomarańczowe iskry przy zwykłym loncie wisko, a tu mamy jeszcze taki efekt białych iskierek. Odpalamy sobie jeszcze jednego strzelającego lonta. No jak strzelającego lontu. Nic ciekawego, tylko trochę światła. Więc ostateczny test w nocy i jeszcze jedno doświadczenie będzie. Odpalamy sobie. Wyciągam zapalniczkę i zobaczymy, jak w nocy będzie to wyglądało. Zgaszę latarkę. O ja pierniczę! Aż mi się na głowę jeszcze iskry posypały.
I tu, poczekajcie, patrzcie, tu się dopala jeszcze kawałeczek tego. Może widać. Masakra, ej, to jest niebezpieczne, jakby tak w oko wleciało. Oczywiście ja odruchowo zamknąłem, bo wiem, taka smuga tutaj dymu pewnie nie widać. Ja wiedziałem, że trzeba tak zrobić, że zamknąć oczy, jak coś w waszą stronę leci, ale naprawdę to było niebezpieczne, bo chyba ten lont w ogóle wyleciał z y, tej czarnej otoczki, ale no i poleciał w moją stronę, co było dosyć niebezpieczne, więc trzeba naprawdę z tym uważać, bo niby takie y, niewinne lonty, najbezpieczniejsze fajerwerki, jakie mogą być, a poparzyć mogą i to dosyć konkretnie. Widzimy się w ostatnim doświadczeniu już za chwilę. Ostatnie doświadczenie i mamy tutaj dokładnie cztery petardy, petardę R C jeden od Pyromaxa, petarda od, z Bart, od Bartka z góry z karabinku Explosive pięć bodajże oraz dwie malutkie petardy z karabinków Explosive siedem, jeżeli się nie mylę, co było y, dziesięć karabinków siedemdziesięciostrzałowych. Te malutkie takie dwie. I odpalamy, zobaczymy, jak to wyjdzie od tej strony. Więc można trzy wybuchy, o kurcze, cztery strzały i naprawdę dosyć głośno i ogromne zadymienie. Także widzieliście, że petardy, że ten strzelający lont możemy też fajnie wykorzystać nie tylko do takiego odpalania, ale możemy nim połączyć też różne petardy, fajerwerki ze sobą, gdy nie posiadamy na przykład zwykłego lontu. Zobaczcie sobie pff, na tą wielką chmurę tego dymu, jaka się od tego zrobiła. Wszędzie, gdzie nie popatrzę, widać jakie fajne, okrągłe kółko od światła w latarki w tym dymie. Bardzo fajnie to wygląda. Także pod, przechodzimy do podsumowania. Witam Was w, podsuma- w podsumowaniu. Śmiało mogę wystawić tym strzelającym lontom pierdółkom od firmy Kometa ocenę siedem na dziesięć. Chociaż tak naprawdę dla mnie zastosowania takiego typowego, żeby odpalać je same, nie mają zbyt dużego, bo po prostu nic to nie jest ciekawego odpalać takie kawałki lontów. Dodatek jeszcze może to w waszą stronę polecieć albo coś, więc bez szału jak się tak same pojedyncze odpala. Myślę, myślę, że dosyć ciekawy efekt osiągnąłbym, gdybym odpalił na przykład całą taką paczkę na raz. No ale niestety już zostało mi zaledwie po testach i po wszystkim kilka tych lontów. I jeżeli mam być szczery, to taka wysoka dla nich ocena należy się przede wszystkim za to, że są tańszym odpowiednikiem zwykłego lontu. Metr osiemdziesiąt lontów, lontu tak ogólnie z tego wszystkiego yy, daje nam yy, cenę niższą, około złoty pięćdziesięciu, niż za zwykły lont Visco. I możemy go wykorzystać po prostu do tych wszystkich rzeczy, do których korzystalibyśmy, do których korzystalibyśmy z lontu Visco, tego, czyli tego zielonego, który każdy bardzo dobrze zna. I na przykład jak na sklepie nie ma zwykłego lontu, a są te strzelające lonty, śmiało możecie sobie je zakupić.
To by było na tyle w tym teście. Dziękuję Wam za oglądanie. Z tej strony był Piotrek z kanału The Crazy Pyro Team. Możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem i udostępnić, jeżeli tylko chcecie, bo ja do żadnego łapkowania i tak dalej Was nie zmuszam, bo to jest jednak bez sensu, stwierdziłem po ostatnim filmiku. Ale to by było już na tyle. Siemanko.
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.